Siemaneczko, z tej strony MistrzGry, witam Was w dzisiejszym materiale. No materiał kompletnie niespodziewany. Miałem zamiar dzisiaj już zająć się tym, co będzie się działo w najbliższy weekend, jeżeli chodzi o sporty walki, no ale pojawiły się informacje, obok których nie można przejść obojętnie. Kolejne uderzenie dzisiaj w loterie internetowe. Podobno jest to rozgałęzienie cały czas wokół tych zatrzymań, które odbyły się, wszystkiego co związane z Buddą. Natomiast dzisiaj kolejne zatrzymania z tego, co rano dostałem taką dziwną informację, jakoby właśnie jedna z influencerek też została zatrzymana, natomiast potraktowałem to bardziej jako tam jakąś plotkę, natomiast teraz okazuje się, że już plotki co do zatrzymań, że to nie są plotki. Lista zatrzymanych to jest około dziesięciu osób, z tego co już, już serwisy zaczynają o tym pisać coraz więcej, natomiast na razie nie ma tutaj informacji na temat, na temat, dokładnie na temat zatrzymanych, natomiast no ja tutaj otrzymałem takie nieoficjalne informacje, zobaczymy, czy one się potwierdzą, jakoby wśród zatrzymanych były osoby bardzo dobrze nam znane, jeżeli chodzi o świat freak fightów, włącznie z włodarzami organizacji. Także bardzo, bardzo gruba sprawa. Wśród zatrzymanych jest też inny influencer, który pałał się też tego rodzaju, powiedziałbym, rozrywkami w internecie. Bardzo to wszystko jest ciekawe, rozwojowe. Ciekaw jestem, czy odbędzie się niedzielna konferencja Fame. Na razie trudno to sobie wyobrazić, czy to się skończy jakimiś aresztami, czy to się skończy wypuszczeniem po czterdziestu ośmiu godzinach, no to to wszystko jeszcze będzie rozstrzygane. Pamiętajmy, że zwolniono niedawno Buddę, jego kobietę, natomiast pozostałe osoby wciąż pozostają w aresztach, no więc ciekawe, jak tutaj ta sprawa zostanie rozstrzygnięta. To, że to uderzenie nastąpiło po jakimś czasie, no to może być też dla nas jakąś wskazówką, bo z tego, co pamiętamy, to ja też widziałem różne opinie prawników na temat tego, jak wyglądały tamte loterie, czy one faktycznie były legalne, czy to było naciąganie prawa, to, to takie osoby, które się naprawdę w tym temacie orientują i te osoby takie wydawały niejednoznaczne opinie, ale mogło się okazać, że już w tym momencie sprawa jest jasna, że na przykład faktycznie nie było to legalne i tutaj być może właśnie na podstawie tego wszyscy, którzy organizowali jakiekolwiek loterie, pamiętajmy też, że były współprace też, że też loteria jedna była organizowana przy okazji gali, więc to wszystko zatacza bardzo, bardzo szerokie kręgi. No, będziemy dzisiaj nasłuchiwać świat freaków, to nie daje tutaj o sobie zapomnieć, raczej już wszyscy tutaj przygotowywali się na niedzielną konferencję, na to, co tam się wydarzy. Miały być też ogłoszone pozostałe pojedynki, natomiast Natomiast no tutaj dzieje się naprawdę grubo. Myślę, że te najbliższe kilkanaście godzin będzie naprawdę gorące. Czekajcie, bo też tutaj mam jeszcze jedną informację. No, no, no ciekawe, ciekawe, bo też przed chwilą widzę, że pojawił się komentarz Buddy na temat całej tej e, sytuacji. No słuchajcie, <laughs> oczywiście nie będę tutaj rzucał ksywami, ale no chyba możecie się domyślać, o których włodarzy chodzi, bo chodzi o prawie wszystkich włodarzy, a także tych, którzy <laughs> oficjalnie już tymi włodarzami może nie są, bo zostali usunięci, ale jednak nie. Także tu wśród zatrzymanych też te wszystkie osoby najprawdopodobniej, bo to są jeszcze, to nie są żadne oficjalne informacje, ale najprawdopodobniej wszystkie te osoby zostały zatrzymane. Ja tutaj patrząc też na te oficjalne kanały, bo już ta informacja o tych zatrzymaniach się tutaj pojawia na oficjalnych serwisach, widzę, że tutaj wymieniany jest na razie tylko jakiś dziennikarz z T V N-u, nie mam pojęcia o kogo, a nie, już wiem, o kogo chodzi, okej, <laughs> okay, bo, bo właśnie na W P pojawił się dosłownie dwie minuty artykuł, gdzie, a to znam tego pana, nie oglądam regularnie, oczywiście T V N Turbo, ale akurat ten pan jest tutaj znany. No ciekawe, może się to skończyć na tym, że będzie to, będzie to jakaś, oficjalny komunikat jest taki, wspólnie z Krajową Administracją Skarbową mamy zatrzymanych dziesięć osób do sprawy związanej z nielegalnymi loteriami internetowymi. Śledztwo nadzorowane jest przez Zachodniopomorski Wydział Zamiejscowy Departamentu do Spraw Przestępczości, o Jezu, jaka długa nazwa, zorganizowanej korupcji w Szczecinie. Trwają dalsze czynności, mówi nam anonimowo oficer Centralnego Biura Śledczego Policji, znający kulisy sprawy. Tutaj też jest oświadczenie prokuratora na polecenie prokuratora zachodniopomorskiego pionu P Z P K. Funkcjonariusze C B S P oraz Krajowej Administracji Skarbowej zatrzymali dziesięć osób w śledztwie dotyczącym, no to w zasadzie powielenie tego. Aha, tu jest, słuchajcie, wśród zatrzymanych są dziennikarze sportowi i motoryzacyjni, zawodnicy i organizatorzy mieszanych sportów walki oraz influencerzy. Szczegóły zostaną podane po przedstawieniu zarzutów i przesłuchaniu zatrzymanych w charakterze podejrzanych. No, no grubo. Biorąc pod uwagę ilość zatrzymanych i to, że będzie to pewnie uznane, tak jak w tamtym przypadku też za zorganizowaną grupę przestępczą, no to wydaje mi się, że tutaj, że tutaj mogą się pojawić jednak wnioski o wnioski o areszt, no bo tutaj nie wiem, jak to będzie rozstrzygane w kwestii sum, no bo wiadomo, to była jedna loteria, to była chyba ta jedna loteria samochodowa, o ile pamiętam, przy okazji gali. Nie wiem, czy tych współprac było więcej, natomiast mimo wszystko i tak może to nie będą aż tak wielkie, szokujące sumy, jak to było w tych, w tych loteriach Budy, no ale też to były duże pieniądze w grze, no i jeżeli faktycznie tutaj według tych organów to wszystko na sto procent jest nielegalne, no to tutaj tego typu zatrzymania mogą się skończyć aresztami. Uff, kurde, naprawdę szok, po prostu szok. Pewien youtuber, który ostatnio trochę w swoim filmie był niepocieszony, że jedna z osób zamieszana niedawno w pewną aferę nie ponosi żadnych konsekwencji, no to chyba się właśnie doczekał, że co prawda z innej strony, ale te konsekwencje mogą się pojawić. No, wydaje mi się, że tutaj wszystko stanęło w tym momencie pod znakiem zapytania, bo też nie wyobrażam sobie, aby był w stanie ktoś, kto będzie w stanie organizować galę, wszystkiego przypilnować. Wiadomo też, że jeżeli chodzi o te kontrakty z zawodnikami, wypłaty, no nie wyobrażam sobie, że jeżeli tych osób decyzyjnych nie ma, to raczej nikt tam specjalnie nie był przygotowany na taką ewentualność, aby w razie czego ktoś inny mógł ten biznes prowadzić. W niedzielę, tak jak mówiłem, jest zapowiedziana konferencja Fejmu. Co tam się wydarzy? Czy zaraz otrzymamy informację o odwołaniu, czy, czy tak naprawdę w ogóle nikt nie będzie wiedział, co, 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 co robić? Ja też postaram się jeszcze dowiedzieć, jeżeli uzyskam też jakieś takie informacje zakulisowe, o których tutaj nie będzie słychać publicznie, to też postaram Wam się bardziej naświetlić tę sytuację. Na razie trzeba obserwować, bo to wszystko zatacza coraz to szersze kręgi. Dokąd to dojdzie, no zobaczymy. Trzymajcie się. Heja.